Siemaneczko, to Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale. I dzisiaj taka fajna fraza na dzisiaj, którą dla Ciebie, dla Was wygrzebałem. It took me a long time to figure out, figure out <laughs> how to truly motivate myself. Zajęło mi bardzo dużo czasu, by dowiedzieć się, jak naprawdę się motywować. Then procrastination disappears. <laughs> Wtedy odkładanie na później znikło. I wish they had taught this in school. E, chciałbym, żeby tego uczyli w szkole. Jak się motywujesz? A co odkładasz na później? O odkładaniu zrobię jeszcze śmieszny jeden materiał. No pewnie nie jeden, ale jeden mam teraz w głowie i myślę, że zrobię wkrótce. Fajna sprawa. Takie pytanie na pobudkę trochę. No ale dzisiaj ciekawi mnie, czy umiesz się prawdziwie motywować, czy nie umiesz i odkładasz rzeczy na później. Nagminnie. Napisz w komentarzu. To by było na tyle. Cześć, Szakal out. A z frazy korzystaj.